Cześć, tu Zlatan Ibrahimowicz. Dzisiaj nagram wam filmik no, o albumie. Chciałbym, chciałbym wam pokazać moje karty, no i chciałbym się powymieniać z wami, no bo mam trochę braków, no i chciałbym je uzupełnić, prawda? No, jestem nowym kolekcjonerem. Jeszcze to jest mój pierwszy filmik, więc jestem nowicjuszem, więc jak są jakieś błędy, to piszcie, nie? Dobra, możemy zacząć. No i to są loga. Tu jest pierwsza strona, to jest komplet. Puchar mam dwa razy i piłkę też, jak ktoś by chciał się wymienić, to wymieniam się. Barcelony też mam dwa razy. To jest druga strona. Tu nie ma znaczku Bayernu. A oprócz tego są wszystkie. Tu druga strona, tu jest znaczek. Prawie wszystkie oprócz Sportingu. No nie chciałbym się trafić. Mamy te karty klubowe, tak? Tu mamy cały Ajax. Tu mamy Anderlecht i również w komplecie. Tutaj mamy cały Arsenal. Tu mamy prawie cały Atletico oprócz Mandzukicia, on to łocza. Tu mamy całą Barcelonę. Tu mamy prawie cały Basel oprócz Giovanniego Sio, on to łocza. Mamy y, jeden brak w Bayerze. Tu mamy w Bayernie mamy nie mamy Rising Stara. W Benfice również nie mamy Rising Stara. W Borussii również nie mamy Rising Stara. W Chelsea nie mamy Ontewecza. W Zenicie nie mamy dwóch kart bazowej i Rising Stara. W Galatasaray nie mamy Rising Stara. W Juventusie nie mamy Rising Stara. W Liverpoolu nie mamy Ontewecza. W tym. To jest Malmo i tu nie mamy bazowej i Rising Stara. Te Rising Stary no właśnie nie chcą nam wpadać w tych unboxingach. Tutaj również nie mamy Rising Stara i Ontewecza. Tu jest y, A S Monaco i tu nie mamy Rising Stara. Tu jest Olympiakos i tu też nie mamy Rising Stara. Tu jest P S G i tu, tu również mamy Rising Stara. Tu jest Real i nie mamy Rising Stara i Ontewecza. Tu jest Roma i nie mamy y, Ontewecza.
Tu jest Schalke i nie mamy Mastera. To jest jedyny master, którego mi brakuje. Tu mamy Szachtar i tu nie mamy Rising Stara. Tu jest i to jest tylko już Sportnik, który mamy w komplecie. I teraz są fansy. Tu mamy cztery braki. I tam mamy podwójnie, tu mamy Godina, jak ktoś chce, to na wymianę. Tu mamy dwóch terych. Tu mamy trzy braki. Tu mamy dwóch terych też na wymianę. I jeszcze mamy yy, ostatnią stronę i tu mamy aż cztery braki. Tu mamy już Defensive Roki, tu mamy siedem braków aż na pierwszej stronie. Na drugiej mamy tylko jednego braka i mamy Hummelsa, Subotica i Chielliniego na wymianę. Tu mamy trzecią stronę i tu mamy sześć braków. I tu są już key playerzy. Tu nie ma, tu nie mamy tak yy, dwóch i Enzo Perez na wymianę. Tu nie mamy pięciu i jest Inan i Modric na wymianę. Tu są Game Changery i tu mamy yy, cztery braki. Tak to wygląda. No i tu są eksperci. Tu mamy pięć braków. Tu mamy International Stars. I tu mamy cztery plus Ibrahimowicz dwa dwóch na wymianę. Plus dwa braki. Tu mamy jeden brak Lada Sima. No ciężko mi go trafić. No większość ich ma kolekcjonerów, ale no ja go nie mogę trafić. Mamy dubla tylko jednego z Realu, ale to jest po, to mamy yy, dwa razy go, więc jest na wymianę. Jest Inventive Venes, Neymar i Robben, brakuje nam Rodrigueza. I tu jest, są jeszcze legendy w komplecie. I tu mamy limit, tu jest, tak, przeczytam wam kolejno. Benzema, Suarez, Ibra, Sanchez, Touré, Miller, Snyder, Ribery, Moisander, Fischer i Piszczy. No i co? No i jak ktoś ma y, braki, to proszę y, pisać do mnie w komentarzach. Y, to był Zlatan Ibrahimowicz. Cześć!